Dzisiaj też mam wrażenie, że to ona będzie gwiazdą w naszym programie.
A, aż się spojrzała, nie? Także tak, faktycznie chyba dobrze gadasz. Ja w garażu mam zamrażarki z kurczakami, myszami, szczurami, królikami. Także jedzenia na porcji na rosół nie braknie nigdy.
Mhm. I czy są to mądre ptaki?
<laughs> Nie lubię odpowiadać na to pytanie, ale słuchajcie, no sowa mądra głowa, dwieście siedemdziesiąt stopni w lewo lub w prawo.
Dlatego zapytałem. Kilkąt.
Ja się śmieję, że sowa kręci głową jak kobieta w sklepie na promocjach. Buty, torebki, kosmetyki. Mam talent, mam talent. Ja mówię, że nie, mówię, jaki talent? Mówię, ja nie mam talentów, e, więc mówię, to nie w ogóle dla mnie.
Marcin Prochacki, witam Państwa w kolejnym odcinku programu ZETKA Pro. Dziś z nami wyjątkowi goście. Powiedziałbym, że mamy dla Państwa przygotowany odlotowy program. Jakub Bokisz, Skrzydlata Ferajna. Cześć Jakubie.
Dzień dobry, witam.
Nie przyszedłeś do studia sam. Pozwolę Ci przedstawić naszego drugiego gościa.
Zgadza się, ze mną dzisiaj jest Reja, puchacz zwyczajny, gatunek największej sowy już na świecie.
Zanim przejdziemy do sów, do ptaków, zanim porozmawiamy o Twojej działalności, chciałbym skupić się na Tobie. Ty, Jakubie, jesteś już tutaj w naszym regionie rozpoznawalną osobą. Czy pochodzisz z ziemi kamiennogórskiej?
Nie, ja tutaj tak naprawdę pojawiłem się niespełna cztery lata temu. Pochodzę ze Świeradowa, później stamtąd przeniosłem się w okolice Złotoryi, Radziechów i stamtąd już tutaj Kamienna Góra od około czterech lat.
Mhm. Zawodowo zajmowałeś się czym wcześniej? Wiemy, że byłeś szefem kuchni.
Dokładnie, gastronomia. dziewiętnaście lat w gastronomii, ostatnie dziewięć lat jako szef kuchni, hoteli, restauracji.
No i co sprawiło, że zająłeś się ptakami? Skąd ta pasja?
Oj, no jest to coś zupełnie innego. Wyskoczyłem ze swojej strefy komfortu, to było takie podjęcie ryzyka, natomiast na dzień dzisiejszy uważam, że to była najlepsza decyzja. Co takiego? Chyba ilość godzin, jaką musimy poświęcić w gastronomii na, na pracę, bo mój rekord godzinowy jest naprawdę duży i to chyba to sprawiło. No i praca ze zwierzętami jest troszeczkę inna niż praca z ludźmi.
Ale jest też czasochłonna.
Tak, to prawda, ale zupełnie inaczej się do tego podchodzi.
Czy każdy może zostać właścicielem ptaka drapieżnego?
Każdy, kto posiada wiedzę, zezwolenia i warunki na to, żeby posiadać, to jak najbardziej.
A kiedy u ciebie pojawiła się ta myśl, okej, nie chcę psa, nie chcę kota, rybek, chomika, wezmę sowę.
Oj, zawsze u mnie były jakieś dziwne zwierzęta, były pająki, były węże, e, ptaki drapieżne. No gdzieś ten pierwszy kontakt był jakieś między osiem a dziewięć lat temu. Mm, to było wtedy to pierwsze spotkanie takie z ptakami drapieżnymi i mówię, a może? No i gdzieś tak ten pierwszy ptak się pojawił, później kolejne, kolejne, ale pojedyncze. No i tak naprawdę cztery lata temu postawiłem wszystko na jedną kartę, kiedy rzuciłem gastronomię i mówię, dobra, wchodzimy w te ptaki albo na sto procent, albo wcale.
No i tak weszłem na sto procent.
Skrzydlata Ferajna to, powiedziałbym, ptasia rodzina. Jak liczna na dzień dzisiejszy?
Oj, na dzień dzisiejszy posiadamy już około pięćdziesięciu ptaków drapieżnych. Jest tego sporo, już nie liczymy z tego względu, że co chwilę coś przychodzi, coś odchodzi. No jest tego naprawdę dużo.
Mhm. Jak wygląda wychowanie ptaka drapieżnego, sowy od jajka?
No właśnie, bo żeby ułożyć tak ptaka, jak tutaj jest reja ułożona, profesjonalnie mówiąc wdrukowano, tak naprawdę musimy pozyskać malucha od innego hodowcy przy pier- już w jego pierwszych dniach życia, tak? I to już się zaczyna ten etap, profesjonalnie mówiąc, wdrukowania imprintu.
Mhm.
Eee, no i póki on jeszcze leży, to tak naprawdę chodzi o to, że musimy poświęcać mu wiele godzin. Karmienie, czyszczenie, sprzątanie, karmienie, czyszczenie, sprzątanie. Aż przychodzi moment pełnego opierzenia, ptak trafia do woliery i uczymy go wolnych lotów. Na początku jest to dłużec, trzydziestometrowa linka elastyczna. Jest przywołanie, ptak przylatuje, jeśli posłusznie nas słucha, odpinamy go, puszczamy go wolno i powinien wrócić. No, wraca, bo jest tu ze mną.
Jest z nami. No teraz y, spojrzała mi głęboko w oczy. Co to oznacza? Czy ona odczuwa jakiś y, stres?
Nie, w żadnym wypadku, gdyby zwierzę jak czuje stres na spokojnie, jest to ptak, który pracuje z dziećmi, z dysfunkcjami, więc nie ma zagrożenia.
Bo ja się na pewno trochę stresuję. <laughs>
E, w żadnym wypadku ona po prostu obserwuje wszystko, ją tutaj ciekawi, co się dzieje. E, spogląda, bo jest zainteresowana i tylko dlatego. Ale faktycznie to spojrzenie robi robotę, każdy na to zwraca uwagę, te piękne, bursztynowe, pomarańczowe oczy przeszywają.
No i piękne, wielkie szpony.
Tak, szpony u puchacza dochodzą do sześciu centymetrów, a siła ścisku, uwaga, teraz pewnie niektórych zaskoczy, dwie tony, tyle co pitbull w szczęce, więc tutaj rękawica, którą mam niżej, sokolniczą, a dla tego ptaka drapieżnego nie jest ochroną przed nią, bardziej przed podrapaniami, natomiast gdyby chciała, przebije rękawicę bez problemu z ręką. Natomiast y, ułożona jest w taki sposób, że możesz ją śmiało wziąć na gołą dłoń bez zabezpieczeń i ona nie ma prawa zrobić krzywdy.
Mhm. A jak wygląda trening takiej sowy? Czy to jest, y, czy możemy to porównać do treningu na przykład z psem?
Mhm, ale mówimy tutaj o treningu już ptaka dorosłego.
O treningu posłuszeństwa.
Aha, okej, posłuszeństwa.
Mhm.
No nie, to wygląda zupełnie trochę inaczej, z tego względu, że od pierwszych dni życia przyzwyczajamy ją do tych bodźców zewnętrznych, do dotyku, do, nie wiem, hałasu, całego otoczenia.
Mhm.
I później, właśnie to jest najtrudniejsze w tym wszystkim to, że później cały czas to wszystko musimy powielać. Z tego względu, że jak psa nauczymy dawać łapę, zrobimy sobie dwa tygodnie przerwy, czy trzy, bo wyjeżdżamy na wakacje, wracamy, pies łapę nam da. Tutaj, gdybym ją teraz na tydzień czasu odłożył do woliery i pozbył ją takiego kontaktu z człowiekiem, wypuszczam ją po tygodniu z woliery, wołam i ona już nie wraca, nie? Nie działa to tak cały czas, dokładnie.
Czyli musisz regularnie powtarzać, trenować.
Także jest to bardzo mocno wymagające zwierzę.
Czyli nie masz czasu na urlop i odpoczynek.
No przez pierwsze pięć lat przygody z ptakami drapieżnymi na takim tygodniowym urlopie, jak dobrze pamiętam, chyba byliśmy tylko raz. Na dzień dzisiejszy mogę sobie już pozwolić na to więcej, z tego względu, że jednak mam gdzieś tam osoby, które mnie, którym, którzy mi pomagają, którzy pracują dla mnie, nie?
Mhm. Ale są momenty, kiedy pojawiasz się w różnych miejscach y, z sową. Słyszałem, że potrafisz spo- umówić się na spotkanie w restauracji.
Tak, oczywiście to brzmi dziwnie, ale ten ptak ze mną gości dosłownie e, wszędzie i faktycznie czasami zdarzy się tak, że kiedy jestem umówiony z kimś na rozmowę, czy to służbową, czy prywatną, gdzieś w lokalu na kawie, E, to ona <laughs> pojawia się tam ze mną i faktycznie w restauracji to wygląda tak, że ona siedzi na oparciu krzesła, ja na drugim, znajomi przy pozostałych, pijemy kawę i to jest takie normalne, chociaż miny ludzi, którzy wchodzą do lokalu, są bezcenne.
Są to zwierzęta nocne, mają dobry słuch, tyle o nich wiem, rozwiń to.
No właśnie nie, nie są to zwierzęta nocne, chociaż tak, zawsze nam gdzieś tam tłumaczono, że, że sowy są zwierzętami nocnymi, w żadnym wypadku nie są nocne, nie robią huhu i tak dalej.
No tak. Mhm.
Już tłumaczę. Zawsze dzieciom w przedszkolach, w szkołach tłumaczymy w taki sposób, że żółte oczy jak słoneczko u sowy, sowa dzienna, czarne jak noc, sowa nocna, pomarańczowe zmierzch i świt.
Mhm. A, a jak kwestia słuchu?
Także
Bo mają dobry słuch.
tak, powiedziałbym nawet, y, mają bardzo dobre, ja się śmieję, że niektóre gatunki słyszą na tyle dobrze, że czytają w ludzkich myślach. E, sowa jest w stanie wychwycić mysz biegnącą pod półmetrową przykrywą śniegu. Nie musi jej widzieć, żeby ją złapać. Wystarczy, że ją słyszy, także słuch ma naprawdę fenomenalny. I fajne jest to, że tak to natura tutaj stworzyła, że kiedy jest za głośno, bo często mi ludzie pytają, no dobra, ale jak słyszy tak dobrze, to czy nie czuje dyskomfortu, kiedy jest ze mną w restauracji?
No miałem o to pytać, no. Mhm. Mhm.
W żadnym wypadku u nas mężczyzn e, jakby narządy słuchowe są przelotowe, że jednym uchem wpadamy, drugim wypada, nie? U sowy jest zupełnie inaczej, ma membrany, które przymyka do ucha i wpada dźwięku tyle, ile ona uznaje za słuszne.
Jasne. Okej. Czy są to mądre ptaki?
<laughs> Nie lubię odpowiadać na to pytanie, ale słuchajcie, no sowa mądra głowa jest to mit e, i nie do końca prawda.
Dlatego zapytałem. <laughs>
Mm, bardziej bym tutaj stwierdził ptasi móżdżek. osiemdziesiąt procent miejsca w głowie zabrały oczy, tylko dwadzieścia procent zostało na mózg, który nie jest jakoś turbo rozwinięty. No i właśnie wtedy ludzie do mnie mówią, no dobra, ale przecież ona jest takim doskonałym łowcą.
Mhm.
Faktycznie, bo na dziesięć prób, które podejmuje sowa, dziewięć kończy się skutecznie, ale to nie wiąże się z inteligencją, a z jej instynktem ptaka drapieżnego, nie?
Mhm. A na co dzień w skrzydlatej fer- ferajnie, czy ona sama zdobywa pokarm? Czy jest karmiona?
Nie, w żadnym wypadku wszystkie nasze ptaki dostają jedzenie jakby ode mnie, kupujemy z specjalnych hodowli, jedzenie jest mrożone, także ktoś w garażu ma samochód, ja w garażu mam zamrażarki z kurczakami, myszami, szczurami, królikami, także jedzenia na porcji na rosół nie braknie nigdy.
Mhm. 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 No, taka sowa, jakie największe zwierzę byłaby w stanie upolować?
Oj, puchacz europejski w naturze jest w stanie bez problemu zapolować na młodą sarnę. Rozpiętość skrzydeł puchacza dochodzi do metra dziewięćdziesięciu, waga nawet do pięciu kilogramów, także reja nie jest duża, bo ona waży w granicach trzech kilo. Mamy drugą samicę, która na co dzień mieszka na zamku Kliczków.
Mhm.
No to tamta samica waży takie cztery i pół, może ciut więcej. Naprawdę jest monstrualnie wielka, szpony jak moja dłoń.
Mhm. Jak wygląda codzienność w domu pełnym ptaków? Ja mam psa, u mnie lata wszędzie pełno sierści, u was jest y, pewnie wiele piór.
Mhm. Jasne. Już tłumaczę. No właśnie nie, one nie mieszkają z nami w domu, chociaż na naszych social mediach można się spotkać z tym, że sowa gdzieś sobie drepta po domu i faktycznie, jak chcemy mieć sowę ułożoną tak jak ona, to przez te pierwsze tygodnie życia jest z nami w domu.
Mhm.
E, wieczorem śpi w transporterze specjalnym przystosowanym z lampą grzewczą. E, z tego względu, że to my zastępujemy jej rodzica od tych pierwszych dni życia i gdybym takiego pisklaka nieopierzonego dał do woliery na wieczór, dobrze wiemy, że w maju temperatura potrafi spaść poniżej zera. Momentalnie ptaka to zabija, dlatego ona do woliery trafia, jak jest w siedemdziesięciu procentach opierzona.
Mhm.
Więc na co dzień one mieszkają w wolierze.
No nie wierzę, co tym razem?
No jak to? Nasza sowa się kąpie. Przecież to domowa sowa. Jak są młode, to faktycznie jest trochę w domu tej roboty. E, ja się śmieję, że jeszcze trochę i kobieta mnie z domu wyrzuci. Póki co jeszcze toleruję, zobaczymy jak długo. E,
No tutaj siedzi druga zaobrączkowana.
tak, tak, ta jest zaobrączkowana, a tamta czas pokaże. <laughs> Jak będzie tak tolerancyjna jak jest, to.
O, a ile taka sowa y, średnio żyje?
Im większy gatunek, tym dłużej żyje. Puchacz europejski w hodowli jest w stanie dożyć sześćdziesięciu lat. Sowa śnieżna pięćdziesiąt, płomykówka około piętnastu. W hodowli, bo na wolności tylko jedną trzecią z tego, z tego względu, że ma wrogów naturalnych, albo może zjeść coś, co jej zaszkodzi, nie?
No, czyli ta obrączka nie jest przypadkowa, związek na całe życie, można powiedzieć.
Nie, <laughs> tak, dokładnie, dokładnie. Jest to ptak hodowlany, stąd właśnie ta obrączka, tam są numery, które są przypisane do jej dokumentów, nie?
Jak reagujesz, co odpowiadasz, gdy słyszysz, że ptaki powinny być na wolności?
E, zawsze mówię w taki sposób, jakby zwierzę hodowlane i wolność tak naprawdę równa się śmierć. To nie to, że ona sobie w środowisku naturalnym nie poradzi, natomiast przyjmijmy, że ona jest przyzwyczajona do mojego psa, jest to powiedzmy wielki pies i ona go toleruje, mój pies toleruje ją, natomiast czy jak ona dostanie wolność, to czy twój pies będzie też ją tolerował, czy ją zaatakuje?
Mhm.
Ona nie będzie się bronić pod, przed twoim psem, bo mu ufa, tak? Bo tak została tego nauczona.
Jasne.
Więc tutaj, no niestety dziewięćdziesiąt procent zwierząt, które hodowlane uciekają na wolność, tracą raczej swoje życie, nie?
Mhm. Nawiązałeś y, no, bliską więź z ptakami, to widać chociażby w social mediach, udostępniasz dużo rolek, widać, że naprawdę tworzycie zgraną rodzinę, można powiedzieć.
Mhm. Tak, to już jest taka choroba. Nigdy w życiu nie sądziłem, że to pójdzie w taką stronę, ale na dzień, na dzień dzisiejszy bardzo się cieszę, że to wygląda tak, jak wygląda. Nie wyobrażam sobie, żeby to zmienić.
W twojej pracy znaczącą część zajmuje awiterapia, ten wymiar edukacyjny i terapeutyczny.
Mhm.
Powiedz nam więcej o tym.
Oj, zgadza się. Ta awiterapia to tak naprawdę wyszła dzięki mojej wizycie w placówce w Wałbrzychu. Tam poznałem niesamowitą panią dyrektor, panią Martę, którą serdecznie pozdrawiam cię. To dzięki niej tak naprawdę dzisiaj pracuję z dziećmi czy z dorosłymi z dysfunkcjami. To ona gdzieś mnie pokierowała w tą stronę. Tak naprawdę wyszło to zupełnie przypadkiem, bo ptaki były już od dawna, ale ona do mnie zadzwoniła i mówi, słuchaj, mówi, a może miałbyś ochotę przyjechać w takie i w takie miejsce ze swoimi ptakami. I przyznam szczerze, że to była moja pierwsza taka wizyta. Byłem sceptycznie do tego nastawiony, ale mówię, no dobra, okej, pojadę. No i pojechałem i przyznam szczerze, że ja wśród tych ludzi z tymi dysfunkcjami czułem się naprawdę niesamowicie. E, nie widziałem, jak to wygląda z boku, ale jak ona mnie później wzięła na rozmowę, mówi, wiesz co, mówi, są ludzie, którzy robią to lata, mówi, ale jak ty do nich podeszłeś, mówi, to nie da się tego opisać.
Mhm.
Mówi, z chęcią ci pomogę, żebyś zrobił krok dalej.
E, I, i pracował, robił to, co robisz, nie? Ja mówię, kurczę, nie wiem, czy ja się nadaję. No i finalnie leci już chyba trzeci czy czwarty rok i gdzieś tam faktycznie.
Mhm.
Dla mnie niesamowite przeżycie, każda wizyta w takiej placówce.
Mhm. A jak dzieci reagują na pierwsze spotkanie, na dotknięcie takiej sowy?
Oj, no, no powiedz mi, czy miałeś kiedyś okazję siedzieć z sową tak jak
No nie, robi wrażenie. Cały czas y, rozmawiam z tobą, ale gdzieś tam mimowolnie się skupiam na niej.
są emocje, prawda?
Są emocje jakieś.
Są emocje.
Nie...
To teraz wyobraź sobie, co czuje takie dziecko z dysfunkcjami, kiedy bierze na przykład puchacza na gołą rękę, bo ja z dziećmi z dysfunkcjami pracuję bez żadnych zabezpieczeń.
Mhm.
Żadnych rękawic, żadnych długich rękawów, dzieci biorą ptaka na gołą dłoń. I teraz wyobraź sobie, co czuje takie dziecko, kiedy może tego ptaka pogłaskać. Sowa porusza się bezszelestnie, nie wydaje żadnych dźwięków podczas lotu poprzez swoją delikatność piór.
Mhm.
Więc emocje, jakie budzi to w tych dzieciach, są naprawdę niesamowite. Sowi terapeuci, pytanie na śniadanie, tam można obejrzeć też reportaż z nami właśnie z tej placówki, gdzie...
Mhm. Mhm. Wiąże się to też takie spotkanie, powiedziałbym, z adrenaliną, no bo jednak jest to drapieżnik.
Jasne.
Mówisz tutaj, że i rękawic nie musiałbym używać. Czy to jest bezpieczne?
No właśnie, często ludzie to mówią, nie boisz się, że stracisz oko, bo że zrobi ci krzywdę. Ja uważam, że jeśli w stu procentach oddamy siebie zwierzęciu, ona nam to odda z nawiązką. Nie? Ja uważam, że zwierzę nigdy w życiu człowiekowi bez powodu krzywdy nie zrobiło i nie zrobi.
Czy, czy w tych spotkaniach y, z dziećmi, w spotkaniach y, z widzami terapeutycznych różnego rodzaju, czy jest jakieś spotkanie, które szczególnie zapamiętałeś?
Które szczególnie zapamiętałem.
Wiem, że jest ich sporo, ale coś, co zrobiło na tobie największe wrażenie, może poczułeś, że to, co robisz, ma sens.
Mhm. Jedno z takich spotkań to zupełnie w ogóle przypadkiem wyszło, właśnie tak jak już rozmawialiśmy, ja staram się puchacza zabierać ze sobą wszędzie z racji też jego charakteru, bo każda sowa, każdy gatunek ma inny charakter.
Mhm.
Płomykówka to labrador, puchacz to taki pitbull.
Okej.
I pojawiliśmy się na Stogu Izerskim, wjechaliśmy sobie koleją gondolową, puchacz był z nami i mówię, a jedziemy, tam mają świetne jedzenie na, na, na schronisku.
Mhm. Mhm.
No i wchodzimy na to schronisko, wychodzi małżeństwo starsze z córką, która była z dysfunkcjami na wózku inwalidzkim, z jakimś porażeniem. Byli w szoku, bo sowa przed nimi stanęła. No ja też bym był w szoku, gdybym nie miał z tym styczności na co dzień, nie?
No jasne.
I on mówi, Jezus, czy córka może mieć zdjęcie z tym pięknym ptakiem? No i ja tak, ona wtedy miała siedem miesięcy, może osiem, to jeszcze nie był w pełni dobrze ułożony ptak. I mówię tak, dobra, nie ma problemu, mówię, pewnie, niech sobie zrobi. I on myślał, że ja będę ją trzymał w ręku i stanę obok, ale ja wziąłem sowę i posadziłem tutaj na rączce, dokładnie na oparciu wózka inwalidzkiego.
Na oparciu wózka. Mhm.
I ta dziewczyna wzięła rękę i przytuliła sowę do siebie. A ona nawet nie drgnęła. I przyznam szczerze, że ja sam wtedy stałem zamurowany i to jest taka sytuacja, która jak wracam gdzieś tam myślami, to aż mi tak ach, staje w gardle, nie? Więc yy, no to jedna z tych takich, które gdzieś tam utkwiły w pamięci. Myślę, że to długo będzie Będzie, no.
Zostanie z tobą.
Tak, zwierzęta czują człowieka.
Mm. Y, Wystąpiłeś też na dużym ekranie, muszę poruszyć ten temat. Epi- epizod w Mam Talent. Y, Jak to wspominasz?
Przygoda. Ojejku, przyznam szczerze, że to zupełnie tak naprawdę przypadkiem, bo e, kilkukrotnie gdzieś tam był ten temat poruszany, mam talent, mam talent. Ja mówię, że nie, mówię, jaki talent? Mówię, ja nie mam talentów, e, więc mówię, to nie w ogóle dla mnie. No i finalnie e, był już któryś tam telefon z tego programu, no i mówią, jak pan nie przyjedzie do nas, to my sami pana przywieziemy.
Mhm. Ty zostałeś zachęcony do wystąpienia, okej.
Tak jest, dokładnie, dokładnie. Także to oni mnie znaleźli, więc pojawiliśmy się w Mam Talent. E, super. Przygoda fajna, poznałem wielu ciekawych ludzi.
Mhm.
E, oczywiście dostaliśmy się do półfinału, natomiast jakby finalnie zrezygnowałem, no bo,
Co było przyczyną rezygnacji?
e, no bo uważam, że są ludzie, którzy posiadają naprawdę talenty.
Mhm.
To jest moja pasja, to jest moja choroba, to jest moja miłość, ale czy to jest talent? Nie, jakby zostawiłem to tam innym, którzy naprawdę posiadają mega talenty, to jest...
No trzeba powiedzieć, że to raczej sowa dostała cztery razy tak, niż ty.
Tak, dokładnie, dokładnie. To sowa dostała cztery razy tak, tak jest, zgadza się, to prawda.
Bądźmy szczerzy. Okej. Dzisiaj też mam wrażenie, że to ona będzie gwiazdą w naszym programie.
A, aż się spojrzała, nie? Także tak, faktycznie chyba dobrze gadasz.
No właśnie zaskakuje mnie to, jak ona jest w stanie operować tą głową.
Mhm.
Jaki kąt?
dwieście siedemdziesiąt stopni w lewo lub w prawo. Ja się śmieję, że sowa kręci głową jak kobieta w sklepie na promocjach. Buty, torebki, kosmetyki, biżuteria.
Ma, ma bardzo dobry przegląd y, sytuacji.
Oczy są nieruchome, stąd ten zakres obrotu głową.
Mhm.
czternaście kręgów szyjnych, czyli siedem więcej niż człowiek, nie? Także to jest faktycznie fenomenalne. Nic jej nie umknie.
Skrzydlata Ferajna i ty, Jakubie, to również działania charytatywne. Wiele akcji, w których brałeś udział, udzielasz się, wspierasz i pomagasz innym. E, Skąd ta potrzeba angażowania się i pomagania innym u ciebie?
Jejku, no myślę, że warto pomagać. Uważam, że dobra karma też kiedyś wraca. Osobiście mam nadzieję, że nigdy w życiu nie będę w takiej sytuacji, żebym potrzebował pomocy.
Mhm.
Natomiast fajne jest to, że właśnie to, co robię, ta moja pasja też sprawia, że innych nakłaniam do pomagania. Już w tym roku drugi raz z rzędu żeśmy robili akcję Pomagamy zwierzakom bezdomniakom, która uważam naprawdę dużym sukcesem finalnie się zakończyła. W zeszłym roku prawie półtora tony karmy dla bezdomnych zwierząt zebraliśmy w ciągu dosłownie pięciu godzin, więc wow. W tym roku trochę mniej. Czy w przyszłym roku będzie trzecia edycja? Czas pokaże, bo jest tego wszystkiego dużo. No, tak jak mówię, uważam, że warto pomagać, jest to fajne i, i, i tyle. Każdy coś tam powinien czasami dać od siebie innym.
Jesteś też mocno zaangażowanym twórcą cyfrowym. Powiedz nam, jak to się robi, żeby zdobyć tyle wyświetleń, tyle lajków, ile masz ty.
A wiesz co, chyba trzeba być sobą. Ja jestem taki, jak widać, poczucie humoru e, jest spore, dystans jeszcze większy. Wiem, że niektórzy czasami odbierają to w taki sposób inny, ale jak wiem, bądźmy sobą, róbmy to, co kochamy. Do tego myślę, że to, nie oszukujmy się, duży wpływ na to mają zwierzęta, które posiada, no bo jednak jest to coś nietypowego, tak? Mamy te orły, jastrzębie, sokoły, kruki, sowy.
No więc tak naprawdę ten sukces to chyba zawdzięczam dzięki tym ptakom drapieżnym.
Sowy dominują.
Tak, samych sów mamy ponad trzydzieści, albo nawet blisko około czterdziestu, więc, więc tak, tak. To one skradły serce i ja wiem, że tych ptaków drapieżnych będzie więcej, będą inne gatunki, ale to zawsze sowa będzie takim. Z tym jestem kojarzony i to gdzieś tam w tym moim sercu utkwiło mocno.
A będzie sęp?
Będzie sęp, chociaż przyznam szczerze, że większym marzeniem jest orłosęp, który znajduje się też w zoo w Poznaniu. Przepiękne są, naprawdę, ale, ale tak, tak. Nawet w tym roku dziś były pierwsze kroki w stosunku do sępa. Zobaczymy, czas pokaże. Myślę, że na pewno gdzieś tam w Kamiennej Górze kiedyś mnie zobaczą z sępem, czy...
A jak, tak, a jakie są najbliższe plany mm, Skrzydlatej Ferajny? Może jakieś nowe projekty, w które chcesz się zaangażować?
Mhm. Tak, mamy i tak naprawdę z jednym z tych nowych projektów wchodzimy już teraz w tym miesiącu. Ruszamy z czymś takim jak rozmowy z Puchaczem. Stwierdziliśmy, że większość tych pasji ludzkich, zamiłowań jest pokazywana z tej pięknej strony. Natomiast nikt nie chce pokazywać kulis, wyrzeczeń, poświęceń i tak dalej, i tak dalej. I raz w miesiącu chce się spotykać z ludźmi, którzy mają podobne pasje albo choroby na punkcie zwierząt, tak jak my. Pierwsze trzy osoby to są ludzie, którzy posiadają również ptaki drapieżne. Pierwszy materiał już mamy, wleci myślę, że w przyszłym tygodniu i będziemy poruszać właśnie takie tematy normalne, ale też kontrowersyjne, bo chyba wiemy, że to ludzi najbardziej gdzieś tam kontrowersyjne, finansowe i tak dalej, i tak dalej, więc
Mhm. No ja o te finanse od razu zapytam. Za chomika w zoologicznym zapłacę dziesięć złotych. Ile kosztuje taka sowa?
ojejku, wiesz co, ile kosztuje sowa? Jeśli...
Tak, żebyśmy mieli jakiekolwiek y, widełki.
Wiesz co, no to powiem tak, kupimy sowę za dwa tysiące złotych, ale kupimy też sowę, powiedzmy tam, nie wiem, za trzydzieści tysięcy złotych, ale to i tak jeszcze jest niewiele, bo są ptaki drapieżne, które potrafią kosztować po osiemdziesiąt, po dziewięćdziesiąt, po sto tysięcy złotych, więc to dalej nie jest dużo. Natomiast ja uważam, że pieniądz to jest rzecz nabyta, dzisiaj go mamy, jutro nie. Czas to jest coś, czego nam nikt nie odda, więc to jest chyba najdroższe. No i nie oszukujmy się, też ta kwestia utrzymania nie jest tania.
Tworzymy program lokalny, dlatego chciałbym e, przenieść jeszcze na koniec naszą rozmowę do ziemi kamiennogórskiej. Mhm. Jakie ptaki drapieżne możemy spotkać u nas? Czy taką sowę w lesie mamy szansę spotkać?
Yy, powiem tak, z tego co się orientuję, to ktoś mi ostatnio pokazał zdjęcie, że gdzieś tutaj na jakichś terenach takich skalistych jest gniazdo puchacza, pokazywali młode, także jak najbardziej puchacza możemy w naszych okolicach spotkać. Yy, są płomykówki, puszczyki, uszatki, które sam osobiście gdzieś tam e, ostatnio widziałem młode w naszych rejonach, yy, jakiś yy, myszołów, yy, jastrzębie zwyczajne, więc bieliki też są w naszych okolicach, więc mamy tutaj w okolicach naprawdę trochę pięknych ptaków.
Na zakończenie dzisiejszej rozmowy e, krótki quiz. Realizujemy go z każdym z gości, więc będzie krótkie pytanie, krótka odpowiedź, najlepiej jednym z słowem bądź zdaniem.
Ja czy ona odpowiada?
E, tym razem ty.
Okej. <laughs>
E, także zaczynamy naszą zabawę i będę chciał, żebyś e, odpowiadał.
Łyk wody i możemy startować.
Dobra. Okej. Podpowiadasz jakby co.
Sowa czy jastrząb?
Sowa.
Wymarzony ptak.
Orłosęp.
Który ptak z ferajny jest największym rozrabiaką?
Kruk. <laughs>
<laughs> Słynny kruk.
Dokładnie.
Widziałem go. O tobie. Sowa czy ranny ptaszek?
Ranny ptaszek.
Gdybym mógł być ptakiem, to chciałbym?
Orłem.
Jedno słowo, które najlepiej opisuje skrzydlatą ferajnę.
Wariactwo.
Pomagam, bo?
Lubię.
Najdziwniejsze pytanie, jakie usłyszałeś na spotkaniu, bądź przeczytałeś w komentarzu.
Czy mogę dotknąć pana ptaka?
<laughs> Okej, i ostatnie pytanie. Lepszy wróbel w garści czy gołąb na dachu?
Wróbel w garści.
Super, dziękuję Ci bardzo za dzisiejsze spotkanie. Nie tylko Tobie, ale i naszej wspaniałej sowie Rei.
Dziękujemy.
To już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek programu ZETKA Pro. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.